Cześć, witam się z Wami w kolejnym tutorialu dla Tekturkowo. Z tej strony Małgorzata Szymik, Papierololo i dzisiaj będziemy sobie działać ze ślubnym boksem. Pokazuję Wam tekturki, z jakich będę korzystać i od razu wspomnę, że tej pergoli <laughs> na samym końcu tego stenda nie będzie. Grafik ostatecznie też nie. Szczerze mówiąc, ja średnio przepadam za takimi grafikami bardzo realistycznymi i zdecyduję się ostatecznie tylko na użycie tych dłoni, co też średnio mi pasuje, ale stwierdziłam, że no mam te grafiki i czas z nimi działać. Robienie boksa ślubnego zaczynam od zrobienia kwiatów. W moim przypadku to są kwiaty z foamiranu pięknie zielonego. Będę je bardzo prosto, słuchajcie, wygniatać i użyję do zrobienia środka takiej perełki ze złotą ramką. Każdy wycięty płatek przykładam do żelazka. On zaczyna się wtedy trochę odkształcać i ja dłutkiem po prostu podkreślam ten kształt, który powstaje na płatku od ciepła żelazka. Tutaj korzystam z chyba średnio dużej główki, ale duża też by się świetnie sprawdziła. Polecam Wam próbować z różnymi rozmiarami główek tych dłutek, ponieważ wtedy uzyskacie inny właśnie kształt płatka. Formuję kwiaty, jak widzicie, bardzo tak szybko, ręcznie. <laughs> Lubię kwiaty z foamiranu z tego względu właśnie do boksów, bo je się szybko robi. Chwila, moment i każdy z płatków sklejam ze sobą. Jak wspominałam, do środka podklejam właśnie takie perełki ze złotą taką obwolutą tych perełek, takie nasadzenie tej perły jest. Oczywiście to jest plastikowe, to nie jest żaden metal, ani tym <laughs> bardziej jakiś metal szlachetny. Chwila, moment, kwiaty są gotowe. Jak widzicie, tutaj już miałam załączony klej na gorąco, a żelazko sobie odłożyłam, żeby mi tutaj nie przeszkadzało i styknie sobie na boku gdzieś. No i słuchajcie, zabieramy się za wyklejanie boksa. Korzystam tutaj z gotowej bazy. W moim przypadku to jest baza od Scrapa Kiwi, ale jakakolwiek będzie na pewno dobra, z takiej, z której lubicie korzystać. Przygotowuję sobie ze złotego papieru lustrzanego takie paseczki, które będą służyły do przechowania po prostu gotówki, pieniędzy. Jak widzicie, mój dziurkacz trochę nie domaga, ja też musiałam tutaj wchodzić głową w kadr, aby na pewno sprawdzić sobie, czy ładnie, wiecie, przykładam wzór do kontynuacji. Po prostu przez ten papier lustrzany tutaj trochę wzrok mi, powiedzmy, świrował.
Ucięłam tutaj ten fragment filmu i jak widzicie, już zabieram się za przygotowanie tych opasek właśnie z papieru lustrzanego w ten sposób, że piguję sobie pod wymiar moich kwadracików, trochę tak, żeby opaska nieco wystawała, nie była bardzo płaska, wtedy zmieści trochę więcej banknotów. No i poza tym wydaje mi się, że wygląda to naprawdę fajnie ostatecznie. Zabieram się za wyklejanie wieczka w pierwszej kolejności. Ja już mam wszystkie papiery podocinane, tak żeby było nam tutaj szybciej. W przypadku tego boksa udało mi się zmieścić tak, że wykorzystałam cały jeden arkusz papierów oraz taki paseczek, prawie jak DL-kę, właśnie na to wieczko, którym ten paseczek mi po prostu został przy robieniu innego boksa, którego niestety ani nie sfotografowałam, ani nie nagrałam. Tak się złożyło po prostu, że nie zdążyłam przed wyjazdem na targi, a potem po prostu on zszedł na tych targach, więc miałam takie chwilkę załamania, że ej, no schodzi mi produkt, którego nawet nie sfotografowałam, więc boks, który robię teraz, jest dość podobny ostatecznie właśnie do tego, który mi się sprzedał. Postanowiłam Wam tutaj skipnąć całą tą część budowania, sklejania wieczka, ponieważ to trochę czasu zajmuje, a nie jest to takie istotne, raczej dość mocno powtarzalne w każdym projekcie, więc przechodzimy sobie do budowania dekoracji na wieczku. Ja zaczynam tym razem od wieczka, zwykle robię je na samym końcu, ale tym razem zmianka, <laughs> że tak powiem, zasady działania. Korzystam tutaj z takiej właśnie serwetki od Scrap and Me. To są takie nowości właśnie wykrojnikowe, wycięte na papierze lustrzanym i zapomniałam właśnie użyć tekturki pod spód wianuszka. No i tak mi się przydarzyło, że nie złapała jeszcze serwetka zbyt dobrze, więc bez problemu mogłam tutaj przykleić właśnie tą moją tekturkę. Ja od razu uprzedzę, że moje tekturki mogą mieć na rewersie, na tym odwrotnej części jakieś przypalenia i tak dalej, ponieważ ja wciąż mam tekturki jeszcze, kiedy szefową była Ania i czasami dostawałam jakieś tekturki, które po prostu gdzieś tam nie wyszło, laser mocno przypalał i tak dalej, więc bez paniki, teraz już naprawdę te tekturki są wypalane idealnie. Klaudia ma po prostu nowe lasery, które nie robią żadnych takich ostrych przypaleń, no ale oczywiście wiadomo, ten rewers i tak nie jest widoczny przez klienta, przez nas tak naprawdę, no bo przyklejamy i nie widać tych przypaleń w razie co, no ale tak po prostu uprzedzam z wyprzedzeniem, ponieważ trochę takich tekturek u mnie będzie. I zobaczcie, tutaj buduję sobie już kompozycję używając tekturki pary młodej i napisu. Wszystkie takie elementy na podklejanie 3D to używam resztek z birmaty, z tekturek, bądź jakąś tekturę introligatorską, która mi została. Moi klienci zwykle doceniają to, że to jest podklejane na tekturze bądź birmacie, ponieważ sprawia, że produkt jest taki cięższy. Dla mnie osobiście raczej te elementy podklejone za pomocą właśnie tektury, mam wrażenie, że są sztywniejsze, że mniej podatne na odkształcenia. A poza tym jest to bardzo fajna forma takiego recyklingu śmieci, żeby po prostu nie wyrzucać zbędnych produktów. Można je fajnie właśnie ponownie wykorzystać. Nie jest to coś, co jest widoczne, chyba że ktoś naprawdę z każdej możliwej strony będzie oglądać nasz projekt, ale myślę, że jeśli ktoś nie skrapuje, to raczej aż takiej uwagi temu nie poświęca. Oczywiście mówimy tutaj o takich elementach, które są podklejane na niewysokim takim dystansie. No i im wyższy dystans, to może tym bardziej właśnie kosteczki wyglądają, takie kosteczki piankowe wyglądają bardziej elegancko. Pod moją kompozycję kwiatową wpycham taką koronkę podartą. <laughs> Generalnie ja tak rzadko robię, zwykle używam sisal bądź jakieś sznurki, a tutaj stwierdziłam, no mam te koronki, nie używam, a spróbuję coś takiego. O tyle ważne, że takie koronki fajnie, które dają się tak właśnie rwać, to będą koronki bawełniane, wszelkiego rodzaju jakieś poliestry, a tym bardziej jakieś materiały takie elastyczne, nitka elastyczna, no nie będzie się tak fajnie dawała rwać, więc musicie to przetestować na swoich koronkach albo szukać konkretnie koronek właśnie bawełnianych, aby ładnie się dawała rwać. Ta tutaj nie dawała się jakoś super rwać. <laughs> Właśnie tu mi coś nie pykło trochę, zadziubałam to <laughs> i trzeba było jednak wyrzucić. No ale mówię, robię to rzadko, ta koronka chyba też nie jest może do tego <laughs> najlepsza ostatecznie, ale jak widzicie, no dawało to radę i wyglądało to nawet całkiem fajnie. Po prostu wciskam takie różne fragmenciki pod kwiaty, nie przejmuję się tym, że to nie jest pełna cała koronka. Wydaje mi się, że to naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Bardzo podoba mi się ta kompozycja z parą i właśnie z napisem i żyli długo i szczęśliwie zamiast po prostu w dniu ślubu. Teraz przechodzę do oklejenia całego pudełeczka i je też Wam, słuchajcie, przewinę, ponieważ jest to stosunkowo nudny proces.
Korzystam tutaj z kolekcji Alchemy of Art Gentleness. Nie jest to kolekcja, która mi przypadła do gustu, szczerze mówiąc, męczę się, żeby ją wykorzystać. Cieszę się, że wzięłam tylko jeden bloczek 30 na 30. Nie są to kolory zieleni, które są dla mnie przyjemne. Niestety, ja chyba wspominałam w <laughs> jakichś zakupach, że jest to zieleń, która mi się kojarzy z taką trupią zielenią. Nie jest to przyjemne. Oczywiście teraz te wszystkie kolory takie szałwiowe są w modzie, ale po prostu nie widzę tego za bardzo na tych papierach. Nie wiem, po prostu nie. <laughs> I jak widzicie, tutaj przyklejam te opaski, trochę się z nimi szamoczę, męczę. Właśnie zostawiam taki dystansik, żeby one były podniesione. Też jak wspominałam, wszystko kleję na klej introligatorski prawie zawsze, chyba że korzystam z jakichś plastikowych elementów, magnesy przyklejam czy coś takiego, to je sobie zabezpieczam taśmą klejącą, ale tak używam normalnie kleju introligatorskiego. I słyszałam, że zdarza się różnym osobom, że gdzieś ten lustrzany papier się odkleja. Szczerze mówiąc, mi się nigdy nie odkleił. Mam prace, które są u mnie 3, 4, chyba kiedyś miałam nawet i 5 lat taką pracę oklejoną papierem lustrzanym właśnie i papier skrapowy od tej części lustrzanej nie odpadł, a kleiłam klejem introligatorskim, więc naprawdę trudno mi tutaj powiedzieć, gdzie tu jest taki czynnik decydujący, dlaczego niektórym osobom ten papier lustrzany się odkleja, a niektórym nie. Korzystam z kleju Eco Scrapbooking i z tego co wiem, no to to jest po prostu klej introligatorski na bazie Wikolu, zwyczajny klej introligatorski, nie inny <laughs> od innych, po prostu jest na pewno troszeczkę gęstszy. Jak widzicie, tutaj serwetki podkleiłam sobie na birmacie. W planie miałam, że ta dolna część, ta dolna serwetka będzie miejscem na życzenia, ale ostatecznie zmieniłam zdanie i po prostu do boksa dodam później taki tag wycięty, aby na nim można było się podpisać. Ten poprzedni, który sprzedałam, właśnie nie miał takiego miejsca, aczkolwiek no, klientka nie narzekała, może jakiś liścik później sobie sama właśnie doda, że to jest od niej prezent, ale tak naprawdę można też na tych ściankach bocznych się podpisać jak najbardziej, nie jest to problem, ale rozumiem, jeśli ktoś chce, żeby to wyglądało estetycznie i nie zawierało tam jakichś bazgrołów tak na tle. Generalnie ja sobie wyciągnęłam tą tekturkę 3D z pergolą, ale ponieważ ona podstawę ma większą niż ta serwetka, no to zdecydowałam się po prostu zrezygnować z tej pergoli. Ja chyba po prostu w pierwszym planie zapomniałam, żeby nie podklejać serwetki tam na samym środku właśnie pod tą pergolę. Jak już ją podkleiłam, to stwierdziłam, że po prostu zmienię sobie stand w środku na coś innego. Przymierzałam też różne grafiki z kolekcji, coś tutaj, żeby wcisnąć, wykorzystać, jak już mam. Szczerze mówiąc, zupełnie mi to nie pasowało, więc zrezygnowałam z nich.
Poza tą grafiką, którą zobaczycie właśnie ostatecznie, <laughs> ale też miałam takie, jakoś mi tak nie leży, ale no zdecydowałam się na nią ostatecznie, ponieważ z tekturek to bym miała chyba jedynie torcik gdzieś tam do umieszczenia, albo znów kolejną parę młodą, a mam takie zasady, że raczej nie, staram się nie dublować elementów właśnie, jak jest para młoda na środku, no to sylwetek pary młodej też nie chcę umieszczać właśnie gdzieś tam na dekoracji, więc tak wyląduje tutaj właśnie te dwie dłonie pary młodej, a na górze będą życzenia, które co prawda nie są na okręgu, tylko na kwadracie, ale wydaje mi się, że to wciąż wygląda naprawdę fajnie, nie jest to takie jakieś bardzo mocno gryzące się, że <laughs> zakryłam tutaj tą okrągłą serwetkę, że bardziej może tam życzenia właśnie na okręgu w kole by pasowały, ale praktycznie wszystkie życzenia, które są w tekturkowo i które ja mam, są właśnie są o kształcie kwadratu, prostokątu, więc nie miałam tutaj za bardzo wyjścia. No i przede wszystkim cytat mi się bardzo podobał. Na razie tyle zbudowania kompozycji na ściankach boksa i zabieram się za budowanie standa. Wybrałam sobie na sam środek właśnie, wybrałam sobie torcik, więc niezłe wyzwanie. Jeśli nigdy nie składaliście torciku, no to zachęcam do obejrzenia, albo jeśli jest Waszą zmorą. Przede wszystkim torty tekturkowe, które są wielopiętrowe, mają dwa rodzaje, dwa rozmiary takich prostokątów, które budują każde piętro tortu, więc warto sobie zwrócić na to uwagę i je trzymać razem, nie rozdzielać ich, nie mieszać ich z tymi większymi. Tak samo jeśli chodzi o podstawy, są w kilku rozmiarach. Jeśli tutaj mam dwupiętrowe, no to są trzy rozmiary, jeśli dobrze pamiętam. Dół to jest koło pełne z wycięciami, a góra to jest obręcz, która jest po prostu pusta w środku i przy każdym piętrze przyklejamy obręcz, a na nią całe kryte piętro. Ja sobie robię tutaj tak, że każde piętro buduję osobno, tak mi jest wygodniej, ale robię też różnie, <laughs> więc jeśli chodzi o dół tortu, no to układam właśnie te moje puzzle w ten sposób, że duże prostokąty właśnie umieszczam na spód, podklejam pełną podstawę, ponieważ będziecie mieć pełną podstawę właśnie bez tych dziurek, dużą i małą na spód i na górę. Zaczynam klasycznie właśnie od sklejenia sobie spodu, a następnie obręcz właśnie wpycham od góry na te wszystkie elementy, te wszystkie prostokąty. Tak buduję właściwie cały torcik. Trochę Wam tutaj oczywiście uciekłam z kadru, ale nie jest to w pełni taki instruktaż samodzielny. Właśnie tutaj pokazuję, jak wpycham sobie właśnie od góry wszystkie te puzzle, że tak powiem, te wszystkie elemenciki. Trzeba to robić delikatnie, z wyczuciem, no ale jednak czasami wepchnięcie w tą dziurę, w to głębienie naszego puzzla wymaga takiej, no, użycia odrobiny siły, ale na szczęście te wszystkie elementy są bardzo idealnie wycięte, wymierzone, że naprawdę no, nie zdarzyło mi się jeszcze, żebym miała jakieś duże problemy z klejeniem torciku, z umieszczeniem tych wszystkich właśnie ścianek bocznych. Na samą górę później pójdzie para młoda, którą wklejam normalnie na klej introligatorski. Też wszystko mi się ładnie trzyma i tak naprawdę torcik wtedy jest gotowy. No i ja tutaj sobie już na sam koniec podkleiłam te dłonie, które nie byłam do końca pewna, czy to jakieś kwiaty jeszcze wepchnąć, czy nie, ale jednak wystarczy zupełnie. A i tak usłyszałam na targach, <laughs> że jest tutaj bogato ze względu na ten papier lustrzany, no bo samych elementów tutaj nie ma bardzo dużo, dominują właśnie złote, beż tekturek i te papiery takie zielonkowo-beżowe. Tak, więc kolejny u mnie boks pełen tekturek i bardzo lubię właśnie takie boksy robić zamiast właśnie grafik, chętnie sięgam po tekturki. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego tutka i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!